Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota, a ja wybrałam się na takie sprawdzenie tego, co jest w sklepach przed wyprzedażami. I jestem teraz w H&M i postanowiłam sprawdzić swetry. I jeszcze mam taką jedną bardzo <laughs> zimową czapę, jak możecie zobaczyć. Bardzo mi się podobają te takie motywy folkowe, skandynawskie bardziej może. Uważam, że te motywy bardzo pasują teraz również do moich butów zimowych. To są moje kalosze Hilfigery. I tak się zastanawiam, czy sobie coś kupić. Mam nadzieję, że te swetry będą wyprzedane, bo znaczy na wyprzedaży, dlatego, bo one są bardzo, bardzo drogie. Ich ceny to jest 79, 69, a ten jest za 59. No i one są, moim zdaniem, to jest jednak duża cena, one są bardzo drogie. Więc będę czekać jeszcze tydzień, może dwa i sobie coś takiego kupię. Tylko zastanawiam się, czy to nie jest lekką przesadą <laughs> w moim wykonaniu, bo może wyglądam zbyt dziecinnie, no sama nie wiem. Moim zdaniem to jest taki słodki, uroczy, zimowy styl, ale nie wiem, czy dobrze w tym wyglądam. Powiedzcie mi, jaka jest wasza opinia, bo wiecie co, ja mam tutaj taki mały problem w Szwajcarii. Ostatnio odezwała się do mnie moja widzka, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, Sylwia, i ona mieszka zaraz obok mnie w sąsiednim mieście, to jest bardzo blisko. Chodzimy na zakupy pewnie do tych samych sklepów tutaj w moim mieście. No i wiecie co, i jak ona do mnie napisała, to ja sobie zdałam sprawę z tego, że teraz od kiedy mieszkam za granicą, w ogóle nie chodzę na zakupy z koleżankami, bo po prostu nie mam z kim chodzić. Ja jej zaproponowałam wspólne zakupy, zobaczymy, jak uda nam się jakiś wspólny wypad na wyprzedaży, no ale mam nadzieję, że nakręcę wam wtedy vloga z nią. <laughs> No ale zdałam sobie sprawę z tego, że po prostu nie ma mi kto doradzać i faktycznie tak jest, że nikt mi nie doradza, sama decyduję o tych zakupach, nie mam się kogo zapytać. Czasami mama, mój facet, no to nie są obiektywne osoby. Dlatego mam nadzieję, że wy mi poradzicie i powiecie, jak ja w tym wyglądam, czy powinnam sobie kupić taki sweterek. Zobaczcie jeszcze raz. Ten podoba mi się najbardziej, bo on ma taką złotą nitkę. Pewnie u Was w sklepie też jest coś takiego. No a tutaj mam jeszcze takie dwie bardzo takie skandynawskie wersje. Ta kamizelka jest jeszcze z takimi bardzo fajnymi frędzlami. <laughs> Bardzo mi się to podoba. No i te futerka i w ogóle ta futrzana czapka, no to jak dla mnie coś świetnego. Napiszcie mi koniecznie, co myślicie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!